Masz ochotę na coś słodkiego? Znowu? Czekoladka po obiedzie, ciasteczko do kawy, a wieczorem jeszcze coś na ząb? Spokojnie. Nie jesteś sam. Ale uwaga! Ten nawyk działa jak uzależnienie i potrafi zrujnować twoje zdrowie, sylwetkę i energię. Na szczęście mam dla ciebie trzy konkretne triki, które pomogą ci zatrzymać ten cukrowy głód. Natychmiast. I nie, nie chodzi o silną wolę. Zostań ze mną do końca, bo trzeci sposób naprawdę zmienia grę. Zanim przejdziemy do trików, musisz zrozumieć, co się dzieje w twoim organizmie. Cukier działa jak narkotyk. Serio. Badania pokazują, że jego działanie na mózg jest porównywalne z kokainą. Daje szybki zastrzyk dopaminy, czyli hormonu szczęścia, a potem spadek energii. I znów chcesz więcej. Brzmi znajomo? Najpierw sięgasz po batonika, masz energię, a godzinę później znowu czujesz senność i głód. To błędne koło, które może prowadzić do nadwagi, insulinooporności, a nawet cukrzycy typu drugiego. Ale mam dobrą wiadomość, można to przerwać. I teraz pokażę Ci jak. Pierwszy sposób działa natychmiast. Kiedy najdzie Cię ochota na coś słodkiego, zamiast tego sięgnij po zdrowy tłuszcz. Dlaczego? Bo tłuszcz syci, stabilizuje poziom cukru i hamuje głód cukrowy. Przykłady? Garść orzechów włoskich, łyżka masła orzechowego 100%, kilka oliwek albo plasterki awokado z solą i cytryną. Twój organizm potrzebuje energii, a zdrowy tłuszcz daje ją bez huśtawki cukrowej. Efekt? Po 10 minutach zachcianka znika. Wiesz, że wiele zachcianek to nie głód fizyczny, tylko psychiczny? Zrób test. Kiedy poczujesz chęć na coś słodkiego, zamiast jeść, wstań i idź na 10-minutowy spacer. Zrób 20 przysiadów albo po prostu umyj zęby miętową pastą. Aktywność fizyczna natychmiast zmienia chemię w twoim mózgu. Mięta zmniejsza apetyt, a po 10 minutach nagle zachcianka znika. To nie magia, to biologia. Teraz najważniejszy trik i jednocześnie najbardziej zaniedbywany. Chcesz przestać mieć zachcianki? Zacznij dzień od białka i tłuszczu, nie od cukru. Zamiast płatków, owsianki z bananem czy białego pieczywa, zjedz śniadanie z jajek, twarogu, łososia, awokado albo tofu. Dodaj warzywa i dobre tłuszcze. Taki posiłek sprawi, że poziom cukru w twojej krwi będzie stabilny przez wiele godzin i nie będziesz mieć ochoty na słodkie.
Ten trik działa nie tylko rano. Staraj się, by każdy posiłek zawierał źródło białka i tłuszczu. Wtedy nie będziesz walczyć z zachciankami, bo one po prostu się nie pojawią. Zachcianki na cukier to nie znak, że jesteś słaby. To efekt biochemii organizmu. Ale wiesz co? Masz na nią wpływ. Zamień cukier na zdrowy tłuszcz. Daj sobie 10 minut. Zrób ruch, odwróć uwagę, użyj mięty. Zacznij dzień od stabilnego śniadania. Zastosuj te trzy sposoby i sprawdź, co się stanie. Wielu moich widzów już po kilku dniach zauważa ogromną różnicę. Więcej energii, lepszy sen, mniej wahań nastroju i mniej kilogramów. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał W Zdrowym Ciele i napisz w komentarzu „Stop dla cukru”, jeśli chcesz więcej naturalnych sposobów na zdrowie i energię bez wyrzeczeń. Do zobaczenia!